Dzień dobry, Laura Łącz. Zachęcam i zapraszam wszystkich do oglądania telewizji Warszawa TV. Ja jestem warszawianką, urodziłam się w Warszawie, tu żyję i dlatego tę telewizję polecam szczególnie serdecznie.
Dzień dobry, nazywam się Tomek Jacyków i zachęcam wszystkich do oglądania telewizji Warszawa TV.
Zapraszam do oglądania Telewizja Warszawa TV. Magda Gessler.
Pozdrawiam wszystkich widzów Telewizja Warszawa TV. Do zobaczenia.
Witam serdecznie, tu Adam Małysz, oglądajcie telewizję Telewizja Warszawa TV.